Jesteśmy w Parku Leśnym w Lubinie. Jest tu plac zabaw w kształcie krokodyla. Jest tam labirynt, zjeżdżalnia, tajne przejścia. Ale co najważniejsze, jest tu gigantyczny park linowy. Jest trasa dla młodszych i dla starszych. Dla młodszych lepiej iść z dorosłym i lepiej nie wchodzić na wyższą, ale oczywiście można, jeśli się chce. Jest jedna mała kręcona zjeżdżalnia, jest taka długa, prosta. Mał, ta długa, prosta jest zalecana od dwunastu lat, ale jeśli y, się chce, to można zjechać też jaką, y, jak jest się młodszym. A co najważniejsze, jest on za darmo.